No słuchajcie, już ja to skręciłem. Tak to wygląda. Tu jest ta dysza rozpylająca, przewody wysokonapięciowe z tym iskrownikiem. Tu jest ten przewód miedziany doprowadzający wysokie ciśnienie oleju. No, sam moduł tego wysokonapięciowy do iskry, pompa tłocząca olej. No i tutaj jest ten filtr. No na razie tylko tak poskładałem prowizorycznie i jeszcze niczego tutaj nie uruchamiałem. No ale co, no, kurczę, może tak, a może tak na szybko ten moduł cały. Zobaczymy, czy on działa. Skręcimy kable, nie róbcie tak w domu, bo to prąd. Tak jak Niemcy mosty w Polsce wysadzali, to tak skręcali druty. Dobra. O, już jest zrobione. I tylko zobaczymy, czy to zadziała. O, widzicie? To iskrownik widać działa. No. Dobra. Czyli wiemy, że moduł działa. Jakby co, to muszę to jakąś zrobić podstawę, jakąś obudowę, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Zobaczymy, jak to będzie działało. No generalnie to y, tu jest podane, że ma to spalać około jednego litra, czy tam dwóch litrów na godzinę, chociaż ja tam wątpię w te ich tam, no, te, te dane. Na razie tylko staram się to pokazać, jak to zmontować, czy to jest bezpieczne, czy nie, bo na razie to z daleka od tego, bo nie jestem pewien tych przewodów, mimo że one są silikonowe, czy tego, to mogą tu być jakieś przebicia i to tylko tak pokazowo. No dobra, jak to uruchomię, to pokażę, czy to jest dobre.